Wyobraź sobie piłkarza, który jeszcze rok temu grał w Championship, a dzisiaj podbija cały piłkarski świat, przyciągając uwagę największych klubów na świecie. Brzmi jak bajka? Cóż, taka jest rzeczywistość Viktora Gyökeresa, który w zeszłym roku szlifował swoje umiejętności w Coventry City, a teraz jest najlepszym zawodnikiem w Europie, pokonując swym dorobkiem bramkowym takie gwiazdy jak Lewandowski, Haaland czy Mbappé. Kim jest Gyökeres i jak stał się nową wielką gwiazdą w Europie? Cóż, czas się dowiedzieć. Gyökeres to nowa maszyna do zdobywania bramek. W sześćdziesięciu sześciu meczach zdobył imponujące sześćdziesiąt trzy gole, jest królem strzelców w lidze portugalskiej w tym sezonie oraz prześciga inne wielkie gwiazdy dorobkiem bramkowym. Jakby tego było mało, ostatnio popisał się hat-trickiem w meczu z Manchesterem City, co pokazuje, z jakim piłkarzem mamy do czynienia. Jednak nie zawsze tak było. Mało brakowało do tego, że dzisiaj o Gyökeresie nikt by nie słyszał. Viktor Gyökeres dorastał w Sztokholmie, zaczynając swoją przygodę z futbolem w małym klubie I F K Aspudden Tellus. Jego talent szybko przyciągnął uwagę większych klubów, a wkrótce trafił do Brommapojkarna, znanego z doskonałego szkolenia młodych piłkarzy. Tam, wspinając się po szczeblach kariery, w wieku osiemnastu lat był już gotowy na większe wyzwania. W dwa tysiące siedemnastym roku nadeszła przełomowa chwila. Brighton zdecydowało się sprowadzić go do Anglii. Plan zakładał, że Viktor najpierw rozwinie się w drużynie do lat dwudziestu trzech, ale mimo błysku na młodzieżowych mistrzostwach Europy, jego cztery lata w Anglii nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. W barwach Brightonu zagrał jedynie osiem razy i ani razu nie wystąpił w Premier League. Klub próbował pomóc mu odnaleźć rytm, wypożyczając go do wielu klubów, najpierw do Saint Pauli w drugiej lidze niemieckiej, gdzie strzelił siedem goli, jak na realia drugiej ligi nie wyglądało to najlepiej. Wrócił zatem do Brightonu, aby chwilę później znowu zostać wypożyczony, tym razem do Swansea, gdzie również nie poszło mu najlepiej. Łabędzie skrócili jego wypożyczenie i powrócił do Brightonu. Problem Gyökeresa polegał na tym, że w meczach z silnymi rywalami nie pokazywał absolutnie nic, a czasami nawet w rywalizacjach ze słabymi drużynami prezentował się przeciętnie. Brighton uważał, że to piłkarz nie na miarę klubu i w tamtym momencie mieli rację, przez co Gyökeres wylądował w Coventry City na wypożyczeniu. Mimo gry w słabszym zespole Gyökeres w pierwszym sezonie był niepewny. Cztery gole w dwudziestu jeden meczach zwiastowały, że piłkarz resztę kariery spędzi w niższych poziomach rozgrywkowych. Jednak trener Coventry City, Mark Robins, patrzył na sprawę nieco inaczej. Uważał, że Gyökeres ma to coś, tylko potrzebuje czasu, aby to odblokować. Doceniał w nim zaangażowanie i determinację, mówiąc, że w mgnieniu oka podpisze z nim kontrakt. Zanim Szwed na stałe opuścił Brighton, nie był w stanie grać w podstawowym składzie, a czasami nawet wejście z ławki było trudnym wyzwaniem, więc sprzedanie go wydawało się najlepszym posunięciem i choć teraz wygląda to na absurd, no to w tamtych czasach miało to sens.
I nagle przyszedł przełomowy sezon. Gyökeres w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa strzelił zaskakujące siedemnaście goli, przez co momentalnie trafił na pierwsze strony gazet. A nawet został powołany do reprezentacji Szwecji, kiedy Zlatan był niedostępny z powodu urazu. Ten wybitny sezon był dopiero początkiem. Kolejne rozgrywki zakończył zdobywając dwadzieścia jeden goli i prawie powrócił z klubem do Premier League. Po kapitalnych dwóch sezonach zainteresowanie Szwedem bardzo wzrosło, a sytuację wykorzystał Sporting Lizbona, ściągając napastnika za dwadzieścia milionów euro. Gyökeres idealnie wkomponował się w szeregi drużyny ze stolicy Portugalii, zdobywając gola w każdym debiucie. Czy to w lidze, w Lidze Europy, w Pucharze Ligi i Pucharze Portugalii. Portugalskie gazety nie miały dość i do lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego Gyökeres zdobył pięć razy pod rząd nagrodę zawodnika miesiąca, strzelając łącznie dwadzieścia dziewięć goli w sezonie. Ci, którzy początkowo nie wierzyli w jego talent, przecierali oczy ze zdumienia, jakim niesamowitym piłkarzem stał się Gyökeres w dosłownie parę miesięcy. Menadżer Sportingu, Ruben Amorim, podsumował fenomen Wiktora Gyökeresa w jednym zdaniu. Gyökeres nie stał się o milion droższy, stał się o milion tańszy. Te słowa idealnie oddają, jak wielką wartość wniósł ten szwedzki napastnik do portugalskiej ligi. Gyökeres stał się nietykalny, prowadząc Sporting do historycznych zwycięstw nad Benficą i Porto, a jednocześnie bijąc rekordy, które przez dekady wydawały się nieosiągalne. Jego liczby mówią same za siebie. sześćdziesiąt sześć meczów, sześćdziesiąt trzy gole i dziewiętnaście asyst. To statystyki, które zmuszają do zatrzymania się i zastanowienia, czy to, co widzimy, jest rzeczywiste. Miesiąc po miesiącu zdobywa nagrodę dla piłkarza miesiąca, jakby to była jego codzienna rutyna. To osiągnięcie sprawiło, że w Szwecji zaczęto mówić o nim jako naturalnym następcy Zlatana, a w całej Europie przyrównuje się go do nowego Erlinga Haalanda ze względu na zbliżony styl gry. W Portugalii zaś nie brakuje głosów, że Gyökeres ma potencjał, by stać się nowym Ronaldo. A to wszystko osiągnął, mając zaledwie dwadzieścia sześć lat. Dopiero co rozpoczął się nowy sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, raptem kilka miesięcy temu, a szwedzki napastnik ma już na swoim koncie imponujące dziewiętnaście goli we wszystkich rozgrywkach. Jeśli przez cały sezon utrzyma takie tempo, może zagrozić nawet rekordowi strzelonych bramek przez Haalanda w debiutanckim sezonie w City, albo nawet rekordowi Messiego, który zdobył dziewięćdziesiąt jeden bramek. A jest to piłkarz niezwykle zdeterminowany. Nieraz kłóci się ze swoimi kolegami z drużyny o to, że nie dają z siebie na boisku sto procent, a taka mentalność, mentalność prawdziwego przywódcy i piłkarza podoba się trenerom. Swoim charakterem przypomina Cristiano Ronaldo, który jest znany z perfekcyjnej ambicji w meczach i poza nimi. Natomiast jego cieszynka, maska, zdobywa popularność na całym świecie. Wiktor przyznał, że zanim założył swoją charakterystyczną maskę, nikt tak naprawdę nie zwracał uwagi na to, kim jest. Dziś maska stała się jego symbolem, a zarazem przesłaniem dla klubów, które go zignorowały. Teraz już wiedzą, co straciły.
Jego sylwetka bywa zwodnicza. Przy wzroście prawie sto dziewięćdziesiąt centymetrów może sprawiać wrażenie szczupłego, ale kiedy dostaje piłkę, eksploduje dynamiką, zaskakując szybkością i niesamowitą zwinnością. Technicznie jest bez zarzutu. Typowy egzekutor, który równie skutecznie strzela lewą, jak i prawą nogą. Średnio oddaje pięć strzałów na mecz i regularnie przewyższa wskaźniki oczekiwanych bramek, a w rzutach karnych praktycznie się nie myli. Ale to, co czyni go naprawdę wyjątkowym, to jego wszechstronność. Gyökeres to nie tylko snajper, uwielbia przemieszczać się po boisku, tworzyć przestrzeń i sytuacje. Z piętnastoma asystami na koncie jest zarówno rozgrywającym, jak i egzekutorem, co czyni go prawdziwym koszmarem dla obrońców. Taki komplet umiejętności rzadko widuje się u napastnika, zwłaszcza u klasycznej dziewiątki. Gyökeres zaliczył niebywały progres. Jeszcze w zeszłym roku grywał w Championship, a dziś podbija portugalską ligę oraz zyskał popularność w Europie. Chętnych na niego nie brakuje. F C Barcelona, Juventus, Chelsea, Manchester United, Arsenal. Te kluby widzą Szweda w swojej drużynie, ale to wcale nas nie zaskakuje. W końcu Gyökeres jest już porównywany do Haalanda jako jego nowa, lepsza wersja. A gdy transfer do Premier League stałby się faktem, a może do niego dojść już zimą, to pojedynki tych piłkarzy będą niezwykle elektryzujące. Co sądzisz o Wiktorze Gyökeresie? Napisz tam na dole w komentarzach. Proszę Cię o zostawienie łapki w górę i subskrypcji wraz z dzwoneczkiem z góry, naprawdę dziękuję, to dużo mi daje. Polecam obejrzeć inne moje filmy.